Czeka nas walka ze speedboostami. Ale się kurna, my tutaj nie damy. By dokonać pełnej dewastacji. By wyjaśnić wszystkich szczurów naszej nacji. Remisom i greedy nie przyznać racji. By rank dosięgnąć, będziemy walczyć. Mati, 4-1. Zespół E walczy już u Champs. Więc poddaj się lub do walki stań. Miał, to fakt. Witam wszystkich bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. Dzisiaj lecimy sobie UT Champions, pierwsze UT Champions generalnie w FC25. Mamy nową ekipkę mamy, stary, normalnie. Ekipka wygląda w ten sposób. Mamy Bellinghama wypożyczonego na tam 10 meczów, także sobie trochę nie pogramy. Później no to pewnie jakiegoś Garcia wrzucę czy coś, cholera tam wie. Tutaj jest Balde, ale plan jest taki, że tu wrzucić Konatę. W sumie możemy to zrobić w tym momencie, bo już kurde, pieniądze za level już są, stary. Mam nadzieję, że mnie w ogóle nie dojedzie Nintendo za te intro, ale też trudno. Jak widać już, kurde, są jakieś problemy z grą i nie mogę oczywiście opuścić menu, także widzimy się za chwilę.
One eternity later.
Także mamy Konatę i generalnie koncepcja jest taka, że tutaj wrzucić sobie Baśkę. Z racji tego, że Konate miał chemię tak naprawdę, a Baśka na jeden sobie gra, no ona generalnie wygląda na taką kurde, ma szopa, ma kotwicę, ma bateryjkę, no na taką kurde nie do zdarcia wygląda Baśka, tam zawsze jest kurde mocną zawodniczką, no niestety na Ferlanda Mendy to mnie nie stać, bo kosztuje grube siano, stary. Spytacie, na chuj gram Trentem? Otóż bardzo dobrze mi się gra Trentem, mimo 75 pace'a on gra sobie na fastbacku, jest generalnie mega G. Taktyka, generalnie sobie zagramy 4-2-4 po prostu i tyle. Linia 69, 4-2-4, co sobie zostawmy. Jeżeli chodzi o rolę zawodników, bo to tu się głównie rozchodzi, tak? Neymar ma na plusie szeroko rozgrywający plus plus. Obszar koncentracji jest to ofensywa, także będzie to giga ofensywna taktyka. Będziemy grubo lecieć, nie, stary? Schodzący napastnik. Correa, Alvarez są na wysuniętym. Jak możemy zrobić Bellinghama i tego? Box to boxa chyba mu warto dać. No, a Gravenberch, no to dam mu po prostu defensywny pomocnik. No niestety, no tutaj jest formacja na SP. No i generalnie tak, Konate ma rozgrywająca na plusie. A spróbujmy mu dać rozgrywające. Ona ma wahadłowa k***a na plus plusie. Ofensywna. Waha będzie giga ofensywna. To zobaczymy sobie, jak będzie sobie grać. No i Trent ma falsebacka. Generalnie nie wiem, co ja tu gotuję. Taktyka wygląda gigantycznie ofensywnie. Myślę, że tak naprawdę i tak coś tam ugramy sobie. Także tak, jak wygląda UT Champs w tym momencie? Tak naprawdę mamy 15 meczów. No nagrody są niezłe. Powiedzmy piąta ranga to na przykład mamy 8-7 plus, 15 razy 8-1, 10 razy 8-2, jeden bohater hero. No generalnie nagrody są giga mocne. Tutaj trzeba 9 winów mieć, nie? Na 15. Nie wiem totalnie, jak się, że tak powiem, spodziewać, jak to będzie wyglądało. Ale generalnie lecimy, no wykupujemy prawo i lecimy z tematem. Tu, ale jakie czerwone w ogóle, jakieś takie wizualizacje i tak dalej. Co się tu dzieje, nie? No to już pierwszy składzik mocny. Ze Roberto, Vini, jakiś Iñaki Williams, jest grubo.
I co? I Koulibaly nie umie górnej piłki walnąć, oczywiście. Bellingham? No powiem wam, <laughs> dobrze.
Gol!
Let's go!
Gol!
A nie. Nie no. Jak odpali Vinim tego speedboosta, to jest GG. No nie wiem, jak to bronić, nie? Dobra. No to jest najgorsze, no wleci w ciebie tym speedboostem i dalej będzie miał piłkę po tym. Masz Haalanda, no i G. Nie wiem, ta Baśka to atakuje, kurde, grubo, no. Tak zauważyłem, że ona normalnie się wpierdziela. Aj, no z tym Vini to będzie no. To ten Vini, no nie mogę go tam opanować w ogóle, no. A. No te dobitki w tej grze, no ja no. Tyle jest tych goli po tych dobitkach. Aj no, no ciężko to mi wypracować cokolwiek. No mać. Dobra, inaczej. Czas uwolnić Sorlota, stary, nie? Dobra. Kurde, no nie. <laughs> Proszę państwa, Aleksander Sorloth, tyle mam do powiedzenia. Rzuta na Sorlota, tam się powylewało. Aura Sorlota, no drodzy państwo. Sorloth pomógł tym strzałem, jakby nie patrzeć. Także jak nie wiesz, co zrobić, to po prostu trzeba uwolnić Sorlota i nie? A Poggi Czaruś, czy to nie jest jakiś pros? Nie, pewnie sobie dał Apogee, kurde, bo jest fanem Zalewskiego, kurde. Aż, no i z tym Winim, no. Nie. Pa! <laughs> Nie, no przesada. A, dobra. Kurde mać. Dobra. Zaś te wylewy, stary, zaś te wylewy, ale no nic, no. Dobra, karne, widzowie. No Davis, jak... A nie, bo to Vini. Kurde mać. No nie narzucajcie presji, kurczę. Aj, nie ten róg. Dobra. Dobra jest. Dobra. A, nie ten róg. No ale dobra, po prostu to strzelmy.
Let's go. Dobra, mamy to. Ja pierdzielę, no. Ale no, co to za mecz był, to ja jakby nie mam pytań, stary, nie? No wylewiki, no co ja mam powiedzieć, no. Zobaczmy, co my tu mamy. No jest Courtois, obrona dobra, 4-5-1, no. Mhm. Tak naprawdę mój skład to będzie gorszy od większości tutaj, obstawiam. Dobra. Graven. Dobrze, ładnie Korea, bang! Pyk, druga, aj, prawie. No ma tam przestrzeń do tego speed boosta, no właśnie. Kurde, no nienawidzę tej mechaniki. Dobra, no dobrze mu zagrał. Kurde, no. No i te dobitki w tej grze, no co z tego, jak ci wyciągnie, jak i tak dobije se chłopie. Kurde, ale jak go dogania ten boczny obrońca bez problemu, nie wiem, no coś jest dziwnego z tym tempem w tej edycji. Dobra, bang, ładnie. A, no. Mać. Jak zwykle gdzieś się tam ta piłka Ty. Bang, dobrze. Miałem ciutkę, że tego power shota. Okej. Aj, no nie, no mać, no. Wykręci mnie tym Neymarem, no. No i dobra, Alvarez. Dobrze, jeszcze no ten. Kurde mać, no i gdzieś mi polas ten. Aż, no właśnie nie wiedziałem, jak to zrobić z tym Sorlotem tam. Kurwa, ja nie wiem, ta obrona to się tak że to chuj. Dobra. <laughs> No ale teraz to. Dobra. Kurde mać, no. Jak zwykle Korea musiał zrobić najgorszą możliwą wrzutkę, jaką się tylko dało. Dobra. I co no? Będzie musiał odbijać, a dopóki mi nie strzeli. No co za gówno. Dobrze, Alvarez. A, dobra. Dobra. Cofać trzeba. Kurde. <laughs> A, no i znowu dogrywka, ja pierdzielę, no. Co mecz to dogrywka, nie? Zmniejszyli liczbę, bo dogrywać trzeba wszystko, bez kitu, no. A, nie. Dobra, aj no. Aj, no nie! No jakby to weszło, nie? To aura Sorlota znowu by się potwierdziła. Dobra, nie wiem, gdzie walić. Dobra, okej, okej. Dobra, standardzik. Lecą w dół, lecą. Jak podciął. Kurwa mać, no. <laughs> Oj, nie trafił, ajajaj. No jeden chyba był, nie? Dobra, łatwo. Dobrze, kurwa, bęk. Dobra, dobra, wykręcę go, no ciężko będzie go wykręcić. Grałem w Trivela, shit. A, prawie! Dobra, dajesz tręcik. A ta piętka jest giga uciążliwa, nie? No ale dystansu, no bo to weź to przejdź. No ja no. Takiego farfocla kopnął i ten Courtois to puścił, no co ty gadasz? Ciekawe, jak mam teraz tą piątkę przejść.
5 minutes later.
Dobra, karne dla widza. PDD tak, słyszałem. Dobra, mam. Okej, dobra, 2, 2, 2, 2. Dogrywki karne są cały czas, nie? Dobra, kurde, się muszę sfokusować, stary, nie? <laughs> Kurde, do nieba farta, nie? A, nie, dobra. Dobra, środek. Bang. Dobra, wyjąć teraz. Albo trafić kolejne, nie? I będzie Essa. Dobra, now or never. <laughs> Ale unlucky hop, co ty <laughs> Generalnie kierunek się zgadzał, ale nie zwracał się, nie wiem, zwrot, wysokość, stary, nie? No ale mamy wina kolejne tych dogrywek na No jednak prawie, no.
No ja no. Także po prostu to rozdzieliłem, nie? A, no, że poleciał zajebiście. A, ja to no przecinaj to. Wracamy do kolekcji klasyki, nie? Dwa gole w 16 minucie, nie? Ten, co mnie ściągnie za te fraki, no. No nie, no nie da się. W tej grze się nie da, jak ktoś ci siedzi na plecach, to no nie od siebie, nie? Nie odlepisz go od siebie. No nie ma opcji. No ja no. To jest pros, kto to jest? Gralson 1, nie znam, no ale jak jest prosem, no to już. No to chyba rzeczywiście zrobię w tym meczu już. Dobra. Rzeczywiście, nie ma co tego grać. Let it go for night. Bang! Co ty gadasz, nie? Korea no. Dobra. Dobrze, Rafinie, let's go. Oho! Co jest? Pa! Ach, hej, jest brama, Alvarez, let's go! No Baśka daje radę z tymi rzutkami, nie? Chłopie, Baśka i Trencik po bokach, jeszcze se Haalanda muszę ogarnąć jakiegoś, albo najlepiej jakiegoś k***a z Realem. A teraz to mi całkowicie neta <laughs> O matko święta. Także no, sorry, generalnie sorry, no ale. Oho! Nie mogę się skupić. No i no robi mnie ten Klozek. Myślę, że bardzo długo zejdzie, zanim ja się nauczę w ogóle grać w tę grę. Emocje. Aj, k***a, to. No nie, no chłop się wziął po prostu do tego, nie? Mać, no. No najlepsze jest to, że 3-0 prowadziłem, nie? I chłop odrobił, nie? Bo się odpalił jak sam nie? Mówię już, totalnie nie mam fokusu na tę grę, a w tej grze jak nie masz fokusu, no to. Ej, dobra. Kurczę, no nie. No nie gadaj, no jak mu się ten Klose ustawia do tych podań. Patrzę, a tu nagle Klose idealnie mu wychodzi, no nie, no. Ach, ten Klose mocny jest. Dobrze, Beligo. Dzięki wuju i Sebik za followki, pozdro.
I pyk. Ale Larban Greedy w gierce 10 zł kosztuje, także jak masz ochotę na Greedy, no to przelej dyszkę i postaramy się ogarnąć. <laughs> Nie, no to nie robię tego Greedy na zawołanie, stary, bo to karma zła oddaje, nie? A nie, no jak już ci zależy mega, no to za dyszkę mogę. Nigdy albo za dychę. Kurtu, a Tomori Alaba, no nie Jezus. No kurwa, Doku na wypożyczenie. Tche. No dobra, speedboost tak zwany. Dobra, ja zaś te podania w tej grze. No i mnie weź. O, on mnie teraz weźmie speedboostem i tyle. Dobra. Kurczę, no nie. Przydałoby się tiki-taka do czegoś takiego. Op. No no nie, no, no. <laughs> Szel to, szel to. Dobra, karny. <laughs> Co tu się stało? Jezu, ile poszło. Dobra, mam. Aż, no mać, no. Wali te speedboosty, tą pajor ich. Dobra, jazda. Ładnie, git.
Dawaj tapina dla widza.
Dzięki za piątkę, no spróbuję jakiegoś tapina wygenerować, ale nie obiecuję, bo wiesz, no to gra ciężka. A, no masz tapina, tylko oponenta. A, trochę lepiej, no zobaczymy. No dobrze, Korea. Aj, no nie mogę na tego speedboosta nic zrobić. No, ja wiem, że go zrobię, ale i tak się nie mogę ustawić. No, będzie dogrywka chyba. No to się zadosi. No, może jednak i nie. Nie ma co ryzykować. No, to bardzo dużo jest właśnie takich sytuacji, że się jakoś odbije i mu wleci, nie? No, na przykład jak tu, no wbiłem ten Koulibalim tam, odbiło się gdzieś pod jego nogę, no. Aż mać. No i no biegniesz i ten, dobra, sprawdzamy ten content, szkoda czasu.
The next day.
Trochę już przesadziłem tą taktyką. Generalnie fajnie się tym gra w ataku, ale na cięższych oponentów w defensywie to jest nie? Jak chłopy cały czas te piły walą do doku, Bacha jeszcze jest gdzieś tam. Ona i tak dobrze cofa z tą rolą plus plus, ale generalnie jest ciężki temat, nie? Tylko tak nie wiem, kogo tu dać? Czy Baśkę dać, żeby zostawała? Mi się wydaje, że Trenta po prostu damy na fullbacku i tyle, no i niech stoi. On i tak będzie wrzuty na nie wiem kogo. <laughs> Nie będzie na wrzut.
Mać, ale... Barnes. Dobra. Jest jeden. No chyba ma Ewo tego Thurama. Aż no. Spoko, stary, no. Aj, no, no ja nie mogę tym obrońcom żadnym nawet dobiec tam, nie? Bo to po prostu ten speedboost jest za szybki, nie? No mać. No i se strzeli, no bo co ma zrobić, no. Nie, no ja nawet nie umiem w tej grze wyjść z połowy, nie? Jak oponent dobrze broni, to ja nie umiem wyjść z połowy, stary, nie? Bo tu te podania też nie mogę się do nich przyzwyczaić totalnie. 2 tygodnie na przyzwyczajenie się? No dalej się nie mogę przyzwyczaić, no. Że już mam po prostu taki nawyk i tyle, no. Ja ogólnie ze złymi nawykami bardzo ciężko mi się walczy, nie? Ja mam nawyk time finishingu z FIFA 19 chyba, albo 20, to... Ja nie mogę się go wyzbyć do teraz. Dobra, <laughs> jeden jest. Dawaj eFootball, a nie to ścierwo grasz, bez kitu. No nic, lecimy dalej. No to się nie da wyjść z połowy w tej grze, nie? A te dobitki. Nie pamiętam edycji, w której tak ciężko mi się zaczynało, naprawdę. Ja nie wiem, czy ja będę w stanie w to grać w ogóle dobrze kiedyś. Bo to i też ten dribbling jest cięższy, no. No ciężko, jest ciężko po prostu, no. Czwarta jest prostsza, jest piąta? Nie, jest prostsza. Dobrze, Rafinha, bang. Oho, co jest? To nic, dzięki za gifta, kurde, stary. Okej. Aż, no. Tak się ta piłka układa, że nie mogę nic zrobić, nie? I znowu czerwona. No, każdy mecz czerwona kartka, bo nie mogę nikogo dogonić, nie? Dobra. Kurde, no nie mogę podania wymienić w tej grze, no ja no. Dobrze, Beng. Mać. Pokręcił. Czemu ten Koulibaly mi tam wybiera w ogóle? Kurde. Dobra, dobitka. Nic nie mówiłem, dzięki za 2 złote, stary. Okej.
A. Jaka kopanina, ja masakra jest, nie? Palermo. W tym mieście zrobiłem Palermo, ty jesteś zwykłą ofermą. Dobra. Bęk, dobrze. Ciężarę? Nie, no bez przesady. Słyszałem, że buja fest. Ja no mać. Bejs, co ty gadasz, książę? No to dobrze. Bęk, dobrze. Będzie Rage Quit jakiś? Jest Rage Quit. Dobra, 7-7. Aż ten speed boost. No ja mi z tym speed boostem, wali ten speed boostem w kółko, nie? Mać, no trzech mu się tam doklei, no. Ale łazi tym bramkarzem, no co za k***ciarstwo, no. No nie mogę mu strzelić bramki, bo on łazi tym bramkarzem cały czas, no nie. No i nam mu idzie, aha. No po prostu no, w pewnym momencie to łapie takie coś, że ja nie mogę wyjść z połowy, odzyskuję piłkę, to od razu mnie tak dopresuje, że ja tracę piłkę, nie? Jak ktoś gra, trochę lepiej presuje, to jest bardzo ciężko już z tego wyjść, nie? Przez te zmiany mechaniczne, nie? To ja chcę szybkie jakieś podanie zagrać ze sklepki, a to leci kosmos, nie? Nie jest, no po prostu no, ta edycja jest tak skonstruowana, żeby było ciężko, żeby było kompetytywnie, nie? Jakby no taki jest zamysł. Jakby no to, że tam gorszą rangę się wbija, no inne są systemy, uczam, cięższa jest gra i tak dalej, no. Mi po prostu ta meta nie siedzi, te mechaniki tak nie siedzą tak jak wcześniej i tyle, no. Patrzę, no mam bilans 7-7, no i mam oponenta, który kurde przegrywam, nie? Że jak wcześniej zazwyczaj miałem te 2-3 win więcej, teraz po prostu ten bilans równy, no to jest mój poziom chyba. No nic, 7-8, nie? Zakończone. No cóż mam powiedzieć, no. Generalnie no giga ciężko jest, giga ciężko jest. Mega kurde dużo czasu mi zejdzie, żeby w ogóle jakoś kurde podłapać, jak mi się tam gra w tą grę i tyle, nie? No to będzie siódma ranga, nie? Siódma ranga, no co jest za tą siódmą rangę? 11-8-1, paczka z informem, 2 razy 8-6, 25 koła i 3 razy 7-7. No nic, dolecimy z tymi nagrodami. Dobra, no to co, może najpierw tego informa sobie zacznijmy. Co tam jest w tym informie? SP, jakiś z ligi tureckiej to skip, jakiś NTH, 7 razy 7, 7 plus, jakiś ziutek sobie wychodzi. No to pierwsze nagrody, nie? No to ten. Okej, to jest... Jak on miał? Nie pamiętam. Carrasco? Właśnie Carrasco wygląda w tej edycji. No na lewym, no to na lewym to ma Neymara, nie? Taki okej, no. Kolejna 7 razy 7, 7. Kto tam idzie? Jest jakiś inny ten tunel? Chyba nie.
A, tak liczyłem, może Tchouaméni, nie? Może Tchouaméni, może Tchouaméni. I want the good ones go, ale chociaż dobra nuta leci. Charli XCX, Good Ones, giga nuta, stary. Poza tym 11-8-1 plus wymienna, co ciekawe. Zobaczmy. Będzie jakaś fajna, no jest jakaś babeczka, widzę. Na bramce. No to jest Endler, ona nie wiem, ile ma teraz w tym edycji. Ale zobaczymy, bo może będzie na przykład ten, nie? Jakiś podwójny. Ja nigdy nie miałem podwójnego walkoutu w tej edycji, ale to chyba nie jest podwójny. Teoria Lotty, bez kitu. Hyperstara można by puścić. O, Inacio jeszcze, kurde. Porównaj cenę. O, foderek jakiś. Dobra, no nie jest taka zła paczka, nie? O, to Mori! A zajebiście. Ale w sumie i tak będę raczej Varane i Koulibaly chyba grał, ale dobrze jest. Dobra, lecimy. 8-6 plus. SP z Belgii? To jest De Bruyne, o kurde, co ty gadasz? Manchester City De Bruyne, no to będzie pod Varana, stary, nie? Chociaż ten De Bruyne, no chyba coś tam chodzi, nie? Jak tańczy pod lotę, De Bruyne, dobrze. Ile w ogóle ten De Bruyne chodzi? Może ja bym nim pograł? Nie, to raczej foder, nie? Tego De Bruyne generalnie wiadomo OP, tylko te tempo. No nie wiem, może bym go sprawdził. Ja bym chyba Varana robił po prostu. Można spróbować tego De Bruyne, nie? I jeszcze jeden. SPD. 8-6 plus SPD, kto to jest? To jest jakieś... Nie wiem, kto to jest, A, Szaka, okej. Ma 8-6 w tej edycji, co ty gadasz? To nieźle. Nie jest foderek. No ten De Bruyne spoko, nie? Wielkie dzięki wam za dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, subika, followka. Wpadajcie także na Discorda i sprawdźcie mój ostatni film, w ramach którego tutaj próbujemy naszych sił w kwalifikacjach w FUT Champions. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Siemanko, pozdro, do następnego. Na razie.